Witam w kolejnym odcinku, w kolejnym vlogmasie. W sumie to chyba wyjdzie na to, że to jest ostatni vlogmas. Na wstępie chciałabym wam złożyć wesołych świąt. Wszystkiego dobrego, zdrówka, szczęścia i święta, żebyście spędzili w spokoju ze swoją rodziną. Oczywiście z koniczkami będę też spędzać, nie? Nusiu, będę jeździć oto na tym delikwencie, tym drugim, bo tutaj już na tym pierwszym jeździłam, więc teraz kolej przyszedł na delikwenta numer dwa, który tutaj stoi. Pokaż, a ta już zazdrosna. Dobrze, Wilburku. Czy ty jesteś gotowy? Pokaż się. Zobaczymy oczywiście na spokojnie wszystko, bo dopiero ostatnio co jeździłam na Hakamadzie pierwszy raz po operacji, więc to nie ma co szaleć oczywiście. Więc nie spodziewajcie się tutaj jakichś hardkorowych rzeczy. Jeszcze będziemy musieli jakoś belę dzisiaj przewieźć, jak nam się uda. O, już szczur, już. Przecież nic ci nie zrobił, no. Sobie wyczyścimy Wilbusia teraz. Konie zajadają sianko, bo jak żeby inaczej, nie? Dobre sianko? Dobrze, dobrze, grzecznie jesteście, że tutaj nie rozwalacie. Tu już Wilbur sobie dziurę zrobił, nie? Pa. <laughs> Taką dziurę, nie? Dobrze, że to jest z tej strony, nie? Tej siatki, a Hakamada tak samo od góry, nie? Ja nie wiem, że oni tacy brudni. Ostatnią sesję robiliśmy i ja mówię tak, no super, wszystko nam się posypało, pogoda nie taka, wiało, gorzej niż dzisiaj. I super, przyjeżdżamy, już wszystko gotowe mamy, a konie całe czarne, nie? Także Wilbura nawet mi się nie chciało czyścić. Teraz zobaczcie zdjęcie, ładne wyszło. Tylko oczywiście Wilbur cały jest brudny na tym zdjęciu, ale do widzenia. Co tam, nieważne. Hakamadę wyczyściłam, więc y, doczyściliśmy z Kubą, więc jakoś wyglądała ładnie, ale no Wilbur hit. Jak prawdziwy hucuł, nie? Buś już gotowy w czapraku z pasikonika. Tutaj jest eskadrona, podkładka pod siodło bezstelicowe, siodełko i nowe ogłowie Wilbusia, proszę bardzo, też z pasikonika, które sama jakby złożyłam, po prostu osobno zamówiłam paski różne, różnych firm, przeważnie to chyba York. Piękny naczółek, zobaczcie, także w końcu ma Wilbuś swoje, swoje ogłowie wędzidłowe, ma bez i z wędzidłem czarne, pasujące do siodła, bo tak do hakamady pożyczałam. Także teraz sobie po, poćwiczymy na wędzidle. Musisz przestać jeść na chwilkę, no. Poczekaj, czekaj, już nie bierz. <clears throat> Już nie bierz, czekaj, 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 czekaj. No. Pokaż. Dobrze. No super. Dziękuję.
Tak, dobre, dobre. O, tu mu nie obcięłam, fajnie. Tu mam za długą. Nieważne. Poprawimy, ale jak pięknie wygląda Wilbuś. No pięknie wyglądasz, a ty będziesz teraz te siano jadł z tym wędzidłem, tak? Jezu, dla Hucuła to po prostu nie ma rzeczy niemożliwych, nie? Nie ma. Wędzidło, co tam kurwa, on będzie jadł z wędzidłem. Ostatnio testowałam już tą kamizelkę, którą zakupiłam. Co prawda po wypadku. Mama mi kupiła, powiedziała, że bez kamizelki to, to już nie będę jeździć, nie? E, I to jest kamizelka, czekajcie, żeby was nie skłamać, żebyście wiedzieli. Z... Burek, mnie nie denerwuj, że popręg miałeś podpięty. Ze Swinga. To jest model level trzy, czyli na cross możecie używać ten model też, bo on trzysta sześćdziesiąt dwa schroni. I najważniejsze, tutaj macie klatkę piersiową chronioną i trochę brzucha. Ja musiałam właśnie mieć taką, żeby tutaj brzuch w razie co ochronić i też od wstrząsów, więc zakładam. Czy nie przewiduję, że spadnę, ale wiecie, jestem po operacji, więc muszę mieć takie kamizelki. Od dawna chciałam kamizelkę kupić, bo wam o tym mówiłam, ale jakoś tak odwlekałam z tym. No i dobra, i teraz mnie trzyma, fajnie. Jakby czy krępuje ruchy, bo to jest dobre pytanie. Ogólnie no nie jest taka idealna, że się tu dopasowuje i jej nie czujecie. Eee, także nie powiedziałabym, że jakoś super genialnie wygodna, ale da się wszystko robić. O, tu macie ręce jakby, o, full, nie? Do tyłu, do przodu. Ze schylaniem półsiad do tyłu. Nie no, git, no. Skręt trochę może bardziej. Nie no, dobrze jest. Ważne, że chroni. I ma ten najwyższy level. No poczekaj. A siądę od razu, żeby ten ci strzemienia nie obciążać jednej strony. Sap. Dobra. <clears throat> No już siedzę, już. O kurde. A w tym siodle... Ha. Dobre. W tym siodle dawno jeździłam, w sumie od wypadku. Wilbusiu, ale na pewno nie do sąsiada. Dobra. Ja miałam takie strzemiona długie? Ty, ale wiesz już, w czym problem jest? Że prawie dotykam tutaj, widzisz? Tylnego łęku. Jak dotykam tylnego łęku, to czuję, jak mi się ta kamizelka tak dziwnie odbija, wiesz? Kurde, jeszcze nie zwracajcie uwagi na ten kask, bo ja te nauszniki nie wiem, jak ubrać za Chiny ludowe. Po prostu nie wiem, co się dzieje. Ha, Burek. Jak on idzie normalnie, czy jakoś tak, wiesz, jak po lodzie? Kurde.
Nie no, nie nagramy tego. Patrz, co tu się dzieje, panie.
Bo tu śnieg zaczyna spadać.
Tu mi zobacz. Aż mi włosy wyrywa, nie? Dobra, trudno bez tego. A Wilbur jest na przykład takim koniem, że on jak chodzisz na mocniejszy kontakt albo coś nie tak, to on machnie ci głową, nie? Że halo, tak jest niewygodnie, o, tak jest idealnie. Super. Dobry. I part. No bardzo, jest super, Hucu, super. Super jesteś, brawo ty. No bardzo ładnie, o jak która mama, super, super, super. Super, tylko nie żryj mojego buta, dobrze? Dobra, teraz spróbuję na luźnych całkowicie. Tylko jakbyś mógł tak jeszcze troszkę yy, po zewnętrznej chodzić, to by było super. <laughs> Bo on normalnie kręci, pa, kręci, kręci. I aby do Kuby. Dobrze, Wilbur. A czekaj, teraz? Zatrzymanie. Dobrze. Brawo, bez wodzy. Ale mówię, Wilbur zatrzymanie to on ma opanowane, nie? Wystarczy, przestaniesz jakby działać dosiadem niczym i czekasz, aż się zatrzyma, nie? I on od razu. Kurde, a mi nogi w tym siodle latają, mam za długie te strzemiona, ale to już palicho sześć. Ale jak idzie Wilbur, to ugina się podłoże pod nim, Kuba? W sensie, czy robi dziury, czy idzie, wiesz, po zamarzniętym? Dziury robi, dobra, to git. Bo jakby szedł po zamarzniętym, no to nie. Ale może spróbujemy chociaż kółko kłusa w jedną i drugą, zobaczymy. Jak ten, bo na Wilburze w ogóle nie wybija. A kiedy mam spróbować, jak nie teraz? Wilburku! Halo! Nie no. Co ty tam widzisz? To jest sąsiadka. Nikogo nie ma, halo. Hucuł. Ty no. Ko- koń się zawiesił, pomnik. Do widzenia. Halo. Dobrze, dziękuję. I poczekaj, bo ja chciałam widzom pokazać. No i w lewo. Pięknie. Super. No. Dobrze, super, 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 super. Dobry, hucu, super. A ja nie wiem, czemu ja sobie takie dam, ty. Muszę je skrócić. A może ty, prabiut? A kto jeździł w tym siodle? Ja się zastanawiam, kto się jeździł w tym siodle. Tu stoi osoba, która jeździła w tym siodle. Po wypadku na Hakamadzie. Nie no. A ja sobie myślę, ty, to ja w takich długich galopowałam w terenie i się zastanawiam. Nie, nie no. Prabiut. I wszystko schrzaniłeś.
Kurde. Teraz na którym ja to miałam? Teraz nawet mam aż za krótkie, nie? Ale to już lepiej w tym anglizowanym za krótkie niż za długie, bo przynajmniej nie będę mu tutaj obijać kręgosłupa. Dobra, zobaczymy jak to tam po czasie. Na tym człapaku. A drągi, a drągi na galop na haki to było ustawione. O, oczywiście, że czasnął. <clears throat> Dobra, Wilburku, gotowy? Boże! Czy on się potknął, czy chciał zagalopować? <laughs> Pół na pół, a co znaczy pół na pół? Bez cmokania, uwaga, ty tak potrafisz, no. No. Dobrze. Bardzo ładny Wilburku, ale Wilburek jakieś koła dziwne tu robi, nie? Dobry. O co? Jaki cwaniak. Dawaj, westernowiec, no. Pięknie. Dawaj, westernowiec, no. Dawaj, jak w westernie. Uhu! Pięknie. Pięknie. Na kamera rozładowana. A tu jeszcze chcę nagrać. Teraz Wilburek ma dostępowanie i nagrodę smaczki. I Kuba usiadł i zobaczcie, aż w siodle to jeszcze aż tak źle nie wyglądasz na nim, nie? Zresztą tak jesteś za wysoki.
Jeszcze.
Na pewno, no galopować tak ten, to byś nie mógł na nim jeździć. Chociaż ja wiem, że ludzie jeżdżą dorośli na hucułach, nie? On ma metr czterdzieści, co prawda, więc on nie jest niskim hucułem. A ludzie normalnie, wiesz, jeżdżą na takich, no ale ja tam się trzymam, wiesz, wagowo to jest sześćdziesiąt ważysz, no to jeszcze byś mógł, nie? Ale chodzi o wzrost bardziej. Ale te siodło trochę wyżej cię dało i zobacz, już te nogi nie masz prawie przy ziemi, masz wyżej, nie?
No nie mam, nie mam.
Jeszcze jakbyś strzemiona wsadził, to jeszcze git.
Dałoby się jechać.
Ale tak jakby jego tułów jest, jak, jesteś jakby w wysokości jego tułowia, nie? Siedząc na nim.
Jeszcze się do nogi, do nogi zahaczają.
No. No bo już strzemiona, nie? Są. <laughs> Bez kitu, nie? Kuwana. Dobra, chodź są. Dawaj.
Jedna kamera się rozładowała, to druga, nie? No i serduszko znowu Wilbusiowi zrobiłam. To w tym serduszku to najlepiej wygląda. pięć lat, no. Ja nie wiem. A Hakamada siedem. Hakamada siedem. No, a miała dziesięć miesięcy, nie? Jak ją przyjęliśmy. No. Proszę bardzo, moja Toyotka cztery na cztery. Cyk, pyk, błoto, nie błoto. Bela siana dostarczona musi być na pastwisko, nie? <laughs> Nie no, uwielbiam te auto, po prostu uwielbiam, nie? O, Wilburek, Wilburek już zadowolony idzie na sianko, tak? Wilbuś. No chodź, Wilburku, chodź. Słuchajcie, zobaczcie, jakiego mamy tutaj pięknego motyla. Przed chwilą go uratowałam z siana, bo Karol powiedział. Patrzcie, w sensie uratowałam, bo tą belę zabieramy. Była na zewnątrz. Yy, I dałam go tutaj, na tą belę, bo tą, te jeszcze nie bierzemy, ta będzie na końcu. I zobaczcie, jak on skrzydła rozłożył, jakie piękny jest, nie? Niesamowite. Karol mówi, że on hibernuje, ale kurde, coś mi się wierzyć nie chce, w sensie, no what? Od kiedy hibernują motyle, nie? Możecie powiedzieć w komentarzach, jak się znacie na motylach, o co chodzi. A on gdzieś idzie, zobaczcie, bo on nie, nie może latać, może what? Zamarzły mu skrzydła, czy co? Nie mam pojęcia. Teraz słuchajcie, ulubiona czynność Hakamady na koniec filmu, czyli drapanko o siano. Proszę, no koniu, sucha byłaś, a teraz o mokrą siatkę się ocierasz. Nie no, po prostu geniusz, a nie, po prostu... Tak, i jeszcze wejdź na tą belę, no. I jeszcze wejdź, żebyś sobie brzuchu jeszcze wytarła, <laughs> bo Wilbert tam sobie myśli, nie no, co ona robi, no. Aha, o, o. No i poszła już. Koniec? Koniec Hakamada? Już koniec. A Wilbur od razu odchodzi, nie? Nie chce dostać. No super. Świetnie. Już zadowoleni, prąd nowy jest, bela jest, tak? Aha, aha. Widzisz, Wilburku, no takie to życie. No co ja ci powiem, no musisz jej odpowiedzieć. Jak się na nią też znasz, zaszczurzysz, to ona odpuści. No. Wilburku. Że ja was zostawiam w dzisiejszym odcinku. I jeszcze raz wesołych świąt wam życzę. Wesołych, zdrowych. Nie? Ko o, o, jak się śmieje Wilburek! A Wil... <laughs> To się śmieje jak ta szczura, nie? Patrzcie to.
Koniu, naprawdę, ty to jesteś agentka. I ona zawsze tak po prostu, jak ja jestem obok nich, nie? To ona udaje, y, udaje tą taką złą i koniec. A jak ja odejdę, to normalnie się miziają wszystko, nie? No hit, hit po prostu, no. A, dobra, kończymy, konie, kończymy.